Cześć, witajcie, mam tu budkę, bo właśnie zdjąłem ją z palm. Obejrzymy sobie palmy, jest na dworze 2 stopnie, trochę je chciałem przewietrzyć. No i co? Tutaj macie Fortunei zmieszany z Bułgarem. Już wypuszcza podzielonego liścia. Idzie tutaj kolejny już, malutki. Tutaj karłatka. Sadzi liście kolejne. Tutaj malutki, czysty bułgar. Trochę tutaj grzybek go wziął w te listki. Ale to on już wcześniej tak miał. Ale sobie ładnie zimuje. Tutaj druga karłatka. Tak samo sobie ładnie zimuje. Liście kolejne puszcza, roztwiera. Tutaj kolejny czysty bułgar. Ten już ładnie listka sobie wysuwa. Trachycarpus fortunei ładnie ukorzeniony. Jak widzicie, tutaj ten jego nowy ładny liść, co wyszedł. No i ten środek się troszkę wysunął. Ten kolejny listek, co tutaj idzie, się wysunął. No i ten środkowy tak samo się wysunął, już się powoli otwiera. Także sobie ładnie zimują. Na wiosnę ładnie, ładnie sobie zaczną rosnąć. A ja to budkę chyba zdejmę i tej budki tutaj nie będzie przez dzisiejszą noc. Ale jeszcze zobaczę, jaka będzie temperatura, także może tej budki nie będę zakładał. I tak sobie przestoją troszkę na świeżym powietrzu. Także dziękuję za taki krótki odcinek. Ja się muszę wziąć za doklejenie folii bąbelkowej, tego trójkąta na szklarni, którego jeszcze nie zrobiłem, ale muszę zrobić właśnie teraz. Także kończymy. Jak widzicie, stan palm bardzo dobry, nic się nie stało, żaden grzyb, nic nie weszło. Tylko zdjąłem budkę, żeby przewietrzyć. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.